Panie Romualdzie, bez wątpienia to jest chyba wyjątkowy dzień w pana życiu dziś.
Na pewno jest to wyjątkowy dzień, ponieważ jest to, że tak powiem, zakończenie pewnego, e, pewnych przygotowań, które spędzały mi, że tak powiem, sen z oczu. E, jakby to powiedzieć, no
Co było najtrudniejsze w tych przygotowaniach?
na pewno strona techniczna, ponieważ Antonow, który tutaj stoi, był remontowany, że tak powiem, nie osobiście przeze mnie, ale przez firmy, które się podjęły tego zadania. I to do, do, troszeczkę spędzało to sens z oczu, ponieważ nie zawsze wszystko, że tak powiem, miało miejsce i było na czas.
Czy specjalnie samolot był przygotowywany do tej wyprawy?
Nie tylko do tej wy-, wyprawy on otrzymał klasę, jak każdy inny samolot, który jest dopuszczony do, że tak powiem, żeglugi powietrznej. Także specjalnie nie był przygotowany, jednakże ma spełnić tą rolę.
Ta wyprawa nie jest łatwą wyprawą. Proszę powiedzieć, co według pana najtrudniejsze będzie podczas...
Najtrudniejsze podczas tej wyprawy no, będzie sam przelot. Oczywiście warunki pogodowe, które zastaniemy na trasie. Nieraz będzie tak, że będziemy uziemnieni w dosłownym znaczeniu tego słowa ze względu na pogodę, ale czasami będą chwile, że tak powiem, miłe i złe. Także wszystko, co należy się przygodzie.
To jest bardzo piękne, co pan robi, że w ten sposób kultywuje e, tak fantastyczną postać, jaką był pułkownik Orliński. Nie chcę już nawet myśleć, pytać, jaki następny pana będzie krok.
To trudno, trudno powiedzieć. W tej chwili mam do zrealizowania właśnie ten przelot, a od następnym pomyślę, jak już będę z widocznością Warszawy.
Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję. Dziękuję.
Słuchajcie, co tutaj się dzisiaj dzieje w tej chwili?
Startuje samolot, który leci z Polski do Japonii i został wyprodukowany tak.
Lot do Japonii, do Tokio.
bardzo dawno temu.
A czy, a czy wiecie, dlaczego on leci z Polski do Tokio i spod...
W, ponieważ y, dziewięćdziesiąt trzy lata temu Y, pan Orliński, tak? Orliński, pułkownik Orliński właśnie zrobił taki sam y, lot i teraz właśnie wpadli na pomysł, że może no prawie sto lat temu później zrobią coś takiego podobnego, tylko że więcej chyba ludzi będzie.
Pułkownik. Aby upamiętnić tamto wydarzenie z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku.
Żeby upamiętnić.
A czemu nie jesteście w szkole?
Bo mam wycieczkę.
Ponieważ bo mam wycieczkę.
Bo zostali, bo zostaliśmy zaprosze, za- zaproszeni na to, na, zostaliśmy zaproszeni na
Wycieczka. Wiecie.
Na wycieczkę.
to, na to zdarzenie, tego, powtórki tego la, lotu.
I jakie wrażenia?
No, na razie nieźle, chociaż musieliśmy trochę naczekać na ten lot. Chociaż było warto.
Pozdrawiamy wszystkich widzów Polska Mówi!
Pozdrawiamy!
Hurra!